Siemandero ziomeczki, ja jestem Ali Mitrox i tak, jak widzicie po miniaturce i po nazwie odcinka, to nie jest żaden bait, to nie jest żadne wymyślone moje coś, przez co się nudzę, chcę tak po prostu sobie to nagrać. To jest prawda, z jednej strony tak, z jednej strony nie, bo możliwe, że zamykam kanał, ale już wytłumaczę dlaczego. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie przynajmniej w jakimś procencie małym, wiecie, dać uśmiech mi na twarzy, żeby jeszcze jakkolwiek uratować ten kanał. Bo zaczęło się wszystko od tego, jak minęły wakacje. Po wakacjach dosłownie nie miałem w ogóle czasu na nagrywki, bo teraz najważniejsze to jest szkoła moim zdaniem. Yy, I naprawdę najwięcej czasu teraz muszę spędzić na nauce i w ogóle nie mam czasu dla siebie, a co najważniejsze dla nagrywania. I właśnie możecie mi powiedzieć, że są weekendy od tego, ale weekendy też tak naprawdę nie mam czasu, nawet na nagrywanie. I w tym tygodniu spadło mi siedemdziesiąt subskrypcji, a liczba wcale się nie zatrzymuje, dalej idzie w dół i nie wiem, do jakiego momentu będzie szła w dół. Więc dlatego powstaje ten film, żebyście zrozumieli, że nie chcę się poddawać, ale to nie jest dla mnie też łatwe z jednej strony, bo no jest to naprawdę trudny moment dla mnie. Jakby próbuję i się staram jeszcze uratować ten kanał, ale no nie wiem, możecie napisać w komentarzu swoją myśl, możecie napisać to, co myślicie o tej sytuacji, co mogę zrobić, żeby po prostu poprawić to, bo naprawdę nie wiem, jak odzyskać widzów, którzy zniknęli z tego kanału. Wiem, że wielu was, wie, wielu z was zawiodłem w tym momencie, przez to, że mam zamiar odejść, ale decyzja jest taka, że teraz jeszcze nie odchodzę. Ale jeżeli sytuacja będzie się pogarszać, będą spadały dalej zasięgi, dalej subskrypcje, to będę musiał zamknąć kanał i na jak długo nie wiem, bo też nie chcę mówić, że na zawsze, bo wiecie, jak to działa u człowieka, że powie, że zamyka kanał na zawsze, a po miesiącu, tygodniu lub roku wraca. Więc jeżeli nie będzie filmów, to znaczy, że muszę sobie to wszystko poukładać. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i to byłoby w sumie na tyle z tego krótkiego materiału. I co? Ja byłem Ali Mitrox, do zobaczenia. Trzymajcie się, może następnym razem. Co? Cześć.